Siema, dzisiaj testujemy pudding.
Siema, dzisiaj testujemy pudding z Malezji, pudding owocowy, więc azjatyckie jedzenie ekstrawaganckie, nie dla biedy jak wy.
Takiego liczi.
Lytche.
Powiem szczerze, nie? Nie smakuje mi to.
To liczi, ty dla mnie ten żelek jest lepszy niż to liczi. W ogóle jest nie, niedobre, chciałem powiedzieć niezdrowe, niezdrowe też. Syf.
Ja daję dwa.
Nie, to ja mogę dać takie trzy. Było to średnie, no.
To było niedobre po prostu.
trzy na dziesięć.
Ja wzięłam, wyleciała z czymś, z czymś teraz, z czymś, to jest wszystko owoc.
Żelek, żelek, który był w środku, był lepszy. Czymś owocowym. To dajmy, no ale faktycznie. Orange?
To już lepiej pachnie. To pachnie jak sok pomarańczowy na all inclusive yy, w hotelu.
No, ty. Jakbyście, by, jakbyście byli normalnie, nie musicie lecieć na wakacje, nie? Wystarczy, że to kupicie i, i Turcja, ale excuse me, jest wasze. Nie no, wydaje mi się ten żelek trochę inny, ale jest na pewno lepszy od tego liczi. Jak temu liczi dałem trzy, temu mogę dać chyba z pięć, sześć, może, może sześć. To też nie jest taki typowy orange.
To jest takie.
No może to wziąć.
Teraz to, bo to będzie gówno.
No właśnie nie wiem, ja lubię melona, tylko zobaczymy.
Melon.
I co? Tylko tak dobrze pachnie, czy smakuje też dobrze?
Jest dobre.
Shoutout dla wszystkich, co są real. Ja też mogę?
Dobre, dobre. Ten smak kupujcie.
Osobno nie ma.
No to resztę wyrzućcie, co nie? Albo dajcie Bobi Marianowi.
Psu. No szkoda psa, nie?
Ale dobra.
No.
Kochani, mega wam to polecam, nie?
Przypominam się All Excuse Me, nie? Jak chodziłem po owoce w moim hotelu w Turcji za tysiąc osiemset.
No.
Słuchajcie, dobre, nie? Ocena.
Ocena siedem na dziesięć.
Ja chyba dam osiem. osiem na dziesięć, bo to było very good. To było very zajebiste, ziomeczki, nie? Thank you.
Taka piękna truskawka.
Ale to będzie gigachemia, coś tak czuję, nie?
No właśnie, ja się zastanawiam, czy będzie taki chemiur truskawkowy. Ale widziałam z tymi paluchami, moje ręce.
Nie?
Jogurt gratka, czy kratka, czy to samo, nie?
Pokaż. On jakoś tak mlecznie smakuje.
No to mówię.
Ale czemu?
No właśnie nie wiem. A wiesz, ile za to zapłaciłeś chociaż?
Szczęśliwi czasu nie liczą. Zatem jest takie powiedzenie.
Mhm.
Jak chcesz wydawać pieniądze nie patrząc na cenę, musisz pracować nie patrząc na czas. pięć, kurde, bo myślałem, że to będzie lepsze jednak.
Ja też dam pięć. Dobra ocena to było.
Bo melon,
Dałam pomarańczy, dałam sześć, to będzie piątka.
bo melon, melon był lepszy.
Mango pudding.
Mango.
Lubię mango.
No po zapachu to pachnie jak owoce, a potem, a potem to już nie wiadomo nic, nie?
No.
No po, po czystym zapachu to jakbyście się zaraz mieli wgryźć w owoc. No dziękuję, że pani zjadła całą górną warstwę i teraz muszę te żelki jeść. Super.
Może na równi chyba z tym melonem.
Albo osiem, tak jak melonowi, albo siedem.
Nie wiem, kto to teraz wszystko zje. Bo mi się już nie chce tego jeść.
Oczywiście y, wyślemy to samolotem do Afryki, żeby dzieci w Afryce nie głodowały. Wyjątkowo cierpki y, jest to liczi, a to jest wyjątkowo słodkie. Melon, mango, a resztę możecie oddać potrzebującym. Siatę dajta, nie?
O nie, nie, przestań, przestań.
Siatę dajta. Siatę dajta.